Witajcie widzowie w tym pofinałowym filmie. Jak to się mówi? Finał, finał i po finale. Z jednej strony niby spoko finał, bo dwie solidne pary, a z drugiej strony trochę za mało tych dram. Nikt z pozostałych rolników nie zaskoczył nas jakimiś wyznaniami, nie wyciągnął z rękawa nieznanych dotąd kandydatek. Ale prawda jest taka, że z roku na rok te finały są coraz bardziej poprawne, bo zarówno rolnicy, jak i uczestnicy nauczyli się już, że cokolwiek zrobią, produkcja poprzycina to tak, żeby wybrzmiewało 3 razy mocniej, a widownia odbierze to w bardzo emocjonalny sposób, bo to jest jeden z niewielu programów, który naprawdę wzbudza w ludziach emocje. Nie wiem, czy w jakimkolwiek innym kraju ten format przyjął się tak mocno jak u nas, ale ja dzisiaj nie o tym i nie z tym do was przychodzę. Dostałem od was multum wiadomości o tym, żeby zrobić film o Andrzejkowej imprezie rolników. I ogólnie jak co roku, o tej porze mniej więcej organizowana jest przez uczestników wszystkich edycji jakaś większa impreza, z tańcami i nocowaniem. Wiadomo, że tych imprez ogólnie w roku jest sporo, ale ta, która odbywa się w tym okresie jesienno-zimowym, ma charakter takiego balu, tam są ciepłe zimne posiłki, to jest gdzieś tam w Polsce i rolnicy i uczestnicy zjeżdżają tam, nocują i bawią się całą noc na takim rolniczym weselu bez ślubu. W tym roku ta impreza wydawała się być naprawdę liczna. No zdjęcie grupowe jest pełniutkie. Aczkolwiek z rzeczy ciekawszych, na tej imprezie obecni byli nie tylko rolnicy i uczestnicy programu Rolnik Szuka Żony, ale też kilka jakichś takich postaci z TikToka i Instagrama, aż musiałem sprawdzić, czy aby na pewno to była ta sama impreza, bo wiecie, oni mają to swoją ukrytą grupę na Facebooku i to jest raczej takie hermetyczne, zamknięte środowisko. A tutaj jednak okazuje się, że powiększyli sobie tę grupę o jakieś randomowe osoby, które nie brały udziału w programie. Mowa o osobach typu jakiś rolnik na każdą okazję, księgowa rolnika czy rolnik nieprofesjonalny. Ja na co dzień nie interesuję się tematyką rolniczą i nie znam takich osób, nie wiem kto to, ale po wejściu na ich profile widać, że to jacyś tiktokerzy, instagramerzy i tak dalej. Zresztą ten rolnik nieprofesjonalny widać, że ma jakąś większą zażyłość z Lady K, czyli Pieczarkowo-Baronową, bo sporo jej zdjęć z tejże imprezy było właśnie w jego towarzystwie. Ponadto wchodząc na jego profil widać po komentarzach, że mają jakiś tam kontakt, Bo Lady K na przykład napisała pod jednym z filmików, że chłopak oświadczył jej się w marcu. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że to są żarty, bo nie oszukujmy się, taka gwiazda nie wyjdzie za mąż za rolnika, chyba że za właściciela jakiegoś koncernu, który miałby dziesiątki tysięcy hektarów, to może i tak, a na pewno nie za gościa, który sam orze swoje pole. To nie jest tego typu osoba. Aczkolwiek Pieczarkowa była obecna na tejże imprezie. Widziałem, że z poprzedzającego jej sezonu był też na pewno doktor Szpak, który jak wiemy dotychczas nie znalazł tej najpracowitszej na świecie niewiasty, z którą mógłby ułożyć sobie życie. Być może ktoś aż tak pracowity jeszcze się nie urodził, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że musi być to szczupła brunetka, o dosyć charakterystycznych rysach twarzy, naturalna, nie za duże oczy, nie za duże usta, no taka nie za bardzo hop do przodu, żeby jej uroda nie przeszkadzała w pracy. Nie zauważyłem na imprezie Dave'a BMW, ale to nie znaczy, że go tam nie było. Był Kamil z Asią. Widziałem też Jakuba z szóstej edycji, Matiego z dziewiątej. Piątą edycję reprezentował dumnie Jan. Nie zabrakło też Eugeniusza, który nadal nie został prowadzącym agrobiznesu i totalnie zmarnował czas w programie, bo przecież takie miał aspiracje. Aczkolwiek Eugeniusz był chyba jednym takim starszym rolnikiem, który mimo, że nie bardzo był zainteresowany i kandydatkami i szukaniem miłości, to był nad wyraz kulturalny. No o Janie z piątej edycji tego niestety powiedzieć nie można, bo to był jeden z nielicznych przypadków zerwania z kandydatką na finale. Wszyscy pamiętamy chyba, jak jego biedna wybranka z fryzurą na Einsteina zdębiała, jak Jan na finale postanowił zakończyć z nią znajomość, mówiąc, że nie są już razem, bo ona myślała, że jednak razem byli. Mało tego, od razu uderzył do innej kandydatki Marysi, która akurat nie była nim już zainteresowana. Nie wiem, kto jeszcze z rolników był obecny na imprezie, bo trudno mi dostrzec na tak licznym grupowym zdjęciu. Widać za to sporo uczestników, aczkolwiek nie wiem, czy był obecny ktoś z najnowszej edycji, jeśli tak, to jakoś tego nie widzę. To ogólnie jest mega dziwne, bo zazwyczaj ostatnia edycja jest to najliczniejsza na takich imprezach, później z czasem towarzystwo bierze śluby, rodzi dzieci i jakoś tak się wykrusza. Oczywiście to nie jakaś reguła, bo przecież choćby Asia z Kamilem mają córeczkę i jeżdżą co roku na tę imprezę. Czy choćby idąc półką uczestników Roxana od Stasiulka ma męża i synka i również na imprezie była.
Wśród ciekawszych uczestników obecna była również Ewa od Waldiego, o której z kolei ostatnio było głośno ze względu na plotki o rzekomym związku z jakimś aktorem, aczkolwiek ten aktor zaprzeczył, że jest z nią w związku. Na pewno Waldiemu, który ma udekorowany pokój plakatami ze sobą jako fikcyjną gwiazdą kina, gul skoczył po tych doniesieniach, bo w przeciwieństwie do niego ten aktor akurat gdzieś tam grał, w telewizji czy coś. Była obecna także Marta, odrzucona kandydatka Transformersa z drugiej edycji. A propos drugiej edycji chyba widziałem też rolniczkę Anię, która pogoniła swojego wybranka, zwracając mu pierścionek zaręczynowy na finale, żeby mógł oddać matce, która za niego zapłaciła. Ach, te stare sezony rolnika, coś pięknego. I teraz ciekawostka, bo w tym samym czasie odbywała się też druga, konkurencyjna impreza. Otóż Ela z Końskich zorganizowała z jakąś koleżanką swoje 60. urodziny, zabierając z imprezy Andrzejkowej kilku potencjalnych partycypantów. Bo na imprezie Eli pojawili się m.in. Stasiulek, który zdaje się pozostawać z Elą w bardzo dobrych kontaktach, a także Waldi z małżonką i ich córeczką. Nie wiedziałem, że Waldi przyjaźni się z Elą, ale najwyraźniej tak, skoro to jej imprezę wybrali. Na pewno obecność Ewy na Andrzejkach nie miała z tym nic wspólnego, ale ciekawszą nowiną był fakt, że Stasiulek obecny był na imprezie Eli w towarzystwie jakiejś blondwłosej niewiasty. Niestety nie mam tego na zdjęciu, bo Ela zrobiła sobie jakiś filmik ze zdjęć na story i zdjęcie Stasiulka i tej dziewczyny mignęło tylko przez ułamek sekundy i pomimo kilku prób nie udało mi się tego zeskrinować. Ale widać tam było, że to była jego osoba towarzysząca. Fakt faktem Stasiulek jako jeden z nielicznych rolników, którzy mieli dużo do zaoferowania, nie miał jakichś szczególnych wymagań co do partnerki, bo nie miała być ani pracowita jak u Szpaka, ani super wysoka jak u Artura. No tak bardziej chyba na zasadzie, że ma mu się spodobać i tyle. A jednak pałac, chatka ogrodnika i te sprawy, to może być kuszące dla potencjalnej wybranki, także szanse na ustatkowanie się panicza kiedyś są duże. Co ciekawe, Pieczarkowa musiała Eli odmówić, bo przecież również się przyjaźnią, a wybrała liczniejszą imprezę rolniczą, zamiast 60 koleżanki, na której jednak królowali goście z sanatorium miłości. Bo jak wiadomo Ela się właśnie z nimi buja. Był i Józek Hulk Hogan z jakąś partnerką, większą blondyną. Były dwie Anie, ta ze Zbyszkiem i ta druga z Olsztyna. Był ten z Jeleniej Góry z partnerką, nie pamiętam jak mu tam było, ale był ze Stenią wcześniej. Ela wyraźnie wolałaby chyba sanatorium miłości od rolnika.
Tak lowkey ja myślę, że ktoś powinien ją poznać z Mirkiem z obecnej edycji. Ona akurat i tak chciała chatę sprzedawać, podróżować, Mirek podobnie. Do tego on chciał energicznej babki, ale bardziej kobiecej i zdecydowanej od Agaty. Ja myślę, że mogliby się dogadać. A wy jak myślicie? Jeśli pominęłam kogoś na imprezie, dajcie znać. A tymczasem żegnam się z wami, władco zwierząt wodolubnych. Znak pokoju i bye bye.